Jeśli wydaje Ci się, że Twoje życie jest trudne, trapią Cię wielkie problemy i troski, poznaj życie i historię Agnieszki, a na pewno zmienisz zdanie. Aguś, chciałabym, abyś opowiedziała nam, co spotkało Cię w życiu. Jaka tragedia?
Co spotkało mnie w życiu? Dotknęła mnie najgorsza tragedia, jaka może spotkać rodziców. Straciłam syna w wieku dziewiętnastu lat, zdrowego, wysportowanego chłopaka, który wyszedł z domu i już do niego nie wrócił. Już do niego nie wrócił. W czerwcu minie trzy lata, jak Piotra nie ma z nami. Ból jest taki sam, jak pierwszego dnia.
A powiedz mi, Aguś, najgorsze jest to, że od trzech lat walczysz o sprawiedliwość, aby osoby, które zrobiły mu krzywdę, zostały ukarane. I jak sytuacja na dzień dzisiejszy wygląda?
Ech. Chłopak, który uderzył Piotrka, dostał wyrok trzech lat pozbawienia wolności. W czerwcu wychodzi na wolność. Lekarz, który nie udzielił Piotrkowi pomocy, oraz policjanci, ratownik medyczny czekają na sprawę. My też czekamy.
Powiedz, jaka była sytuacja, co się stało, dlaczego nikt właśnie Piotrowi nie pomógł, jak był moment, że można było go operować.
Piotr około pół, północy dwudziestego na dwudziestego pierwszego czerwca dwa tysiące siedemnastego roku został uderzony w Płocku na Wzgórzach Tumskich, na schodach na Wzgórzu Tumskim. E, stracił przytomność, bo uderzył głową o beton. E, została wezwana, e, zostało wezwane pogotowie, została wezwana policja. E, policjanci przyszli pierwsi na miejsce zdarzenia i stwierdzili, że Piotr jest pijany. Odwołali karetkę.
Mhm. A Piotr był całkowicie trzeźwy, prawda?
Piotr był trzeźwy.
I opowiedz, co dalej się działo.
Piotr był trzeźwy. E, policjanci odeszli, zostawili ich tam samych, prosili, znaczy powiedzieli tej dziewczynie, tej Dagmarze, która z Piotrem była, żeby zabrała go do siebie, bo jak on jest jej gościem, to żeby się nim zaopiekowała.
Mhm.
No, Dagmara próbowała Piotrka sprowadzić do taksówki, ale on nie był w stanie iść. Bełkotliwie mówił. Leciała mu krew z nosa, leciała mu krew z buzi. I Dagmara ze swoimi znajomymi nie była w stanie go sprowadzić z tych schodów na dół do taksówki.
Mhm.
Wezwali ponownie karetkę. Przyjechała karetka. Panowie ratownicy stwierdzili, że Piotrowi nic nie jest. I jeszcze była taka sytuacja, że mówili, że zabiorą go w razie czego do szpitala na badanie. Dagmara, jak przyjechała do szpitala na Winiary, gdzie Piotra mieli przywieźć ratownicy, Nie, nie zastała tam Piotra. Po około dwudziestu minutach przywieźli Piotra policjanci, ci, ci sami, co ode, ode, odwołali pierwszą karetkę.
Mhm.
Piotr trafił na S O R. E, został w cudzysłowie przebadany przez panią doktor, bo chyba go tylko obejrzała i napisała, że, że jest po kopnięciu, że nie wymaga hospitalizacji. Dalsza opieka medyczna po wytrzeźwieniu, gdzie Piotr był trzeźwy.
Mhm.
Nie zrobiono Piotrowi podstawowego badania, takiego jak nawet R T G głowy.
Mhm.
Piotr miał problem z chodzeniem, był wleczony, bo nie mógł sam pójść.
Mhm.
To jest straszne. To jest straszny lekarz, który powinien mu zrobić chociaż podstawowe badania, nic nie zrobił. Ja leżałam tam, bo straciłam któryś, po, po raz któryś z kolei przytomność, bo to nie był pierwszy raz, tylko to był któryś raz z kolei. I lekarz stwierdził, że nie mogę w takim stanie być i za, zawieźli mnie na S O R. I leżał koło mnie chłopak.
Mhm.
Brudny, śmierdzący, pijany. I zajmowali się tym człowiekiem. Uważam, że człowiek pijany też ma prawo do leczenia. Nawet jeżeli ktoś by był pijany czy pod wpływem narkotyków, nie można tych ludzi skreślać. Nie można tych ludzi skreślać. No Piotr był trzeźwy, nie zrobiono mu żadnego badania. Nie sprawdzono zawartości alkoholu, ani policja nie sprawdziła, ani lekar, lekarka nie sprawdziła. Po prostu stwierdzono, że jest pijany, odesłano do policyjnej izby zatrzymań, gdzie dziecko konało.
Mhm. I też widziałyśmy obydwie z nagrań, jak został tak naprawdę wciągnięty, prawda, za ręce.
Tak.
I co dalej się działo?
Około godziny czwartej z Piotrem już nie było kontaktu, dziwnie oddychał, więc wezwano do policyjnej izby zatrzymań ponownie karetkę. O godzinie piątej został przywieziony, przed piątą został przywieziony na S O R w stanie krytycznym. Już nie było ratunku dla niego. Już nie było ratunku.
Mhm.
Zawiodły wszystkie służby, które dla mnie powinny dbać o, o nas, o ludzi. Policjanci, lekarz, ratownicy. Wszystko zawiodło Piotra.
Najgorsze to jest, że nikt do tej pory tak naprawdę nie poniósł żadnej kary.
Nie.
A wierzysz, Agnieszko, że właśnie...
Przestałam już wierzyć w sprawiedliwość. Przestałam już wierzyć. Piotr zmarł dwudziestego drugiego czerwca.
dwa tysiące siedemnastego roku. Do tej pory nie mieliśmy jeszcze żadnej sprawy w sądzie związanej z ratownikami, z policją, z lekarzem. Ile rodzice są w stanie wytrzymać?
Bo masz kontakt z wieloma innymi matkami, których dotknęła podobna tragedia i one muszą walczyć właśnie o tą sprawiedliwość i to jest najgorsze.
Walczymy wszyscy. Nie ma instytucji, która wspiera takich rodziców jak my. Wszystko musimy załatwiać sobie sami. Nie mamy psychologów, nie mamy psychiatrów. Nikt nas nie wspiera, nie mamy żadnego dostępu do żadnych terapii. Wszystko musimy załatwiać sobie na własną rękę. Nie ma ludzi, nie ma instytucji, nie ma fundacji, która by pomagała takim rodzicom. Tego się nie da opisać, tego bólu, tej tęsknoty. Ja cały czas czekam na niego. Cały czas czekam, że drzwi się otworzą i wejdzie i powie siemanko, mamusia.
I że założy te buty, które przy drzwiach stoją i pójdziecie razem biegać.
Tak. Tak. To była jego pasja. On biegał dużo amatorsko, bo tak w biegach to on tak na, na co dzień nie brał, ale amatorsko codziennie biegał. Zima, lato. To była jego pasja, bieganie i jazda na rowerze. Był zdrowym chłopakiem, wysportowanym.
Jeszcze najgorsze jest to, że no nikt nie poniósł jakby tutaj odpowiedniej kary za odebranie mu życia. To jest po prostu niepojęte. Pamiętam też, nieraz rozmawiałyśmy, bo cały czas żyjemy prawie od trzech lat tą sprawą i dwa, trzy lata temu, znaczy tak gdzieś myślę, że półtora roku temu gdzieś był wyrok, że ktoś dostał za zabicie psa, prawda?
Tak, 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 tak.
Rozmawiałyśmy cztery lata więcej niż tutaj osoba, która właśnie pobiła Piotra. I to jest po prostu niepojęte, żeby te matki, kobiety, wy, żebyście się zmagały właśnie z walką o tą sprawiedliwość, aby ktoś tutaj poniósł odpowiednią karę.
Bardzo niesprawiedliwe. Jest to bardzo niesprawiedliwe, bo największy wyrok w tej sprawie dostał Piotr.
Mhm.
Nikt nie poniesie większego wyroku. Nikt nie dostanie większej kary.
I wy, Sandra, prawda, i wasi najbliżsi.
Nas zniszczono, naszą rodzinę. Nas, nasza rodzina już nie wygląda tak, jak wyglądała, jak Piotr żył. Wszystko jest przed nami to, co najgorsze. Te sprawy w sądzie, to jeżdżenie do sądu. Dla rodziców jest to, to wracanie do tego wszystkiego. My i tak wracamy, ale na sprawach sądowych jest to straszne. Jest to straszne. Zakłamanie ludzi. To nie jest tak, jak ludzie mówią, że czas leczy rany. Nie. Uczymy się z tym żyć. Powoli. Czas nie leczy ran.
Pójście na cmentarz do własnego dziecka. Za każdym razem jest to wielki ból.
A jesteś tam codziennie, prawda?
Tak. Codziennie, co drugi dzień.
Aguś, chciałabym, abyś dzisiaj na chwilkę zapomniała o tych swoich troskach i problemach i będę miała dla Ciebie niespodziankę.
Ojejku.
Więc szkoda dnia marnować, podnosimy się, jedziemy, a zobaczysz, co to będzie za niespodzianka. Zapraszam Ciebie serdecznie.
Dobrze.
Poprowadzi, bo na Wrocław, tak myślę, gdzie tu autostrada, bo teraz te zjazdy to już jak nas tutaj prowadzi. Szli sobie, my tam pojedziemy. No to właśnie wychodziłam, jeszcze mówiłam mu, kocham tatę, go przytulałam, on jeszcze też, jeszcze wracałam. On mówi, ja ciebie bardziej kocham.
Maju, jedziemy już trochę kilometrów, a ty nawet mi nie zdradziłaś, gdzie mnie wieziesz.
No jak ma być niespodzianka, to niespodzianka, kochana.
Ale chociaż troszkę byś zdradziła tajemnicy, wiesz?
To będzie coś specjalnie tylko dla ciebie, bo ty cały czas o innych myślisz.
To, to,
Chcę, żebyś troszeczkę zapomniała o tych troskach, o tych problemach. Wiem, że nie da się zapomnieć tak na sto procent, ale żebyś miło sobie spędziła dzień i tak. Mam nadzieję, że taki dzień dzisiaj będzie dla ciebie miły, z niespodziankami. Troszeczkę się zrelaksujesz. No to chodź, Aguś, zaraz się dowiesz, co to za niespodzianka będzie. A dzisiaj Cię przywiozłam do mistrzyni świata Agnieszki Sęńskiej, która wykona Ci makijaż permanentny, a brwi, a jeśli będziesz chciała, to jeszcze zrobi Ci kreski, usta, co tylko będziesz chciała.
mm, Boże.
Bo kiedyś mi mówiłaś i też wykonają Ci zabieg na twarz, co będziesz chciała tylko. I zawsze, kiedy tylko będziesz chciała sobie poprawić humor, a tutaj masz otwarte drzwi, nie płacz, kochana. <laughs> Bo z tego co wiem, to zawsze marzyłaś, żeby mieć piękne brwi, tak?
Marzyłam. Tak, ale nigdy tak nie było czasu dla siebie. Szkoda pieniędzy.
Dzień dobry. Się nasiedziało?
No dzień dobry, dzień dobry, kochana. Dzień dobry. Aga tu już się popłakała.
Tak? A co się stało?
Z radości i wzruszenia, że zawsze...
To która pierwsza? <laughs> Witam, dzień dobry, dzień dobry, miło mi gościć, cześć.
Cześć, kochana.
Co żeście tak nie mogli dojechać?
A, wiesz co, jak wiesz, jak zawsze w biegu cały czas droga zeszło nam, prawie ponad trzy godziny jechałyśmy dokładnie.
Troszkę tak.
A to Agnieszka przed chwilą się dowiedziała, bo cały czas się pytała, co to będzie za
Tylko
Pytałam się, co to za
niespodzianka.
co ja tu mam zrobić, jak tu takie brwi?
niespodzianka, no.
No, ich jest bardzo dużo, to fakt, ale one są bardzo smutne.
Mhm.
Nie? I podniesiemy, wizualnie podniesiemy powieki.
No właśnie. Będą takie radosne.
It's too late now to turn around and back again. I made my bed and now I lay my head in it.
No to co, korzystając z okazji, Aga robi brwi, a ja zrobię sobie stópki. W tym moim pędzącym świecie muszę wykorzystywać każdą chwilę.
Guess it's for the best, you know the worst in me. I'm no good at being good, but I never said I was. And I feel misunderstood 'cause I'm trying hard to love.
I ile to, Aga, w godzinę, w półtorej czynisz kobiety szczęśliwe?
Wiesz co? No, przeważnie w ciągu półtorej godziny, ale czasami troszeczkę dłużej, zależy jak skóra jest.
I wywołujesz uśmiech na najczęściej uśmiech, czy czasami, czasami płacz, tak?
Najczęściej, czasami płacz też jest, ale to jest częściej <laughs> płaczą.
<laughs> No to dobrze.
Jak się czuję? Jestem zestresowana, zaskoczona. Czekam na efekt.
Record your voice so I can listen back again.
No i jak?
Zupełnie inaczej.
Lepiej czy
Jak
Lepiej,
gorzej?
zaczerwienienie zejdzie i opuchlizna, będzie fajnie.
lepiej, lepiej. Korzystniej wyglądam chyba. Ocencie mnie z boku.
Tak, bo oczka są od razu są podniesione, nie? A tak były takie, no wiadomo. Tylko musi to się obkurczyć dobrze i wygoić.
Nie, wydaje mi się, że jest dużo lepiej. Bałam się bardzo tego zabiegu, ale jestem bardzo zadowolona.
No to się cieszę.
Dziękuję bardzo. Maju, tobie też dziękuję za niespodziankę.
Nie ma, nie ma za co.
Efekt będzie fajny.
A ja w imieniu e, firmy e, chciałabym się przyczynić do tego wszystkiego. W związku z tym zostawiam gamę produktów do pielęgnacji twarzy, no i szybkiego zagojenia e, tego, co jest na brwiach.
Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
To tutaj zestaw masz kosmetyków, Aguś, dla ciebie.
Tyle niespodzianek na dzień dzisiejszy.
Ale trzeba do tego jak dać, to już ja
Bardzo dużo. No myślę, że jest dużo inaczej.
I let you fall again, now that you
Aguś, to co? Lecimy jeszcze na zabieg, chodź. Na twarz.
said I was.
And I feel misunderstood, 'cause I'm trying hard to love.
Zabiegi Agnieszki zostały już zakończone, a teraz zobaczycie ich efekty. Aguś, zapraszamy. Zapraszam Cię serdecznie. Jak się czujesz, kochana, zrelaksowana?
Zrelaksowana, wypoczęta, odmieniona.
A jak efekt brwi Ci się podoba?
Bardzo mi się podoba, bardzo mi się podoba. Nigdy człowiek tak nie ma czasu poświęcić te parę minut dla siebie, a tu miałam taki dzień tylko poświęcony dla mnie, gdzie mogłam się zrelaksować, odpocząć.
Mhm. Mhm. I jeszcze nie koniec, nie koniec dzisiejszego dnia.
No wiem, słyszałam, że jeszcze nie koniec niespodzianek.
I zobacz, taki mały element brwi, a jak to można zmienić twarz kobiety, prawda?
Tak, tak, jest to ważne, jest to też ważne, no niestety no nieraz nie ma czasu, nie ma finansów, człowiek nie może sobie pozwolić na to.
Zupełnie inaczej. Mhm. Mhm.
No niby taka mała zmiana, ale jak dużo daje.
Mhm. I nie tylko zewnętrzna, ale także wewnętrzna. Lepiej wewnętrznie się czujesz?
Wewnętrzna. Tak, tak, pewnie, że tak, dużo lepiej.
Mhm.
Człowiek taki dopieszczony.
Mhm. No to cieszę się bardzo, że mogłam.
Każdy, każdy poświęca czas tobie.
<laughs> No to super, cieszę się, że mogłam Ci zorganizować tutaj chwilę odpoczynku, odprężenia i relaksu.
Dziękuję bardzo.
Nie ma za co, Aguś. Zasługujesz na wszystko, co najlepsze.
Dziękuję.
Aguś, ale to nie koniec na dzisiejszy dzień. Teraz zabieram Cię na następną niespodziankę. Idziemy. No to co, kochani, my przebrane, odświeżone, gotowe na kolację.
Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, witam.
Cześć, kochana, cześć. Cześć.
Witam, witam. To zapraszam, proszę bardzo.
Zapraszam, Aguś. Żebyś jak najczęściej była uśmiechnięta i szczęśliwa, pomimo tej całej sytuacji. Dzisiaj już zapominamy o przykrych rzeczach. No to co, Aguś? Na koniec dnia pyszna kolacja. Mam nadzieję, że dzisiejszy dzień przyniósł Ci dużo relaksu i przyjemności.
No, bardzo dużo relaksu, niespodzianka była bardzo duża, zaskoczenie bardzo duże, było mi bardzo miło.
Mhm.
Bardzo dziękuję za tą niespodziankę Mai tobie.